Chciałem przekazać teraz głos komandorowi rajdu trzynastego Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, twórcy, pomysłodawcy rajdów katyńskich, prezesowi Stowarzyszenia Międzynarodowy Motocyklowy Rajd Katyński, Wiktorowi Węgrzynowi.
Dzień dobry Państwu. Witam kochanych Państwa bardzo serdecznie. Czuję się jak na Kresach wśród przyjaciół. Czuję się naprawdę znakomicie. To powitanie Wasze jest tak ciepłe, tak, tak serdeczne. Dziękuję Wam za to. Przyjechaliśmy po dwudziestu dwóch dniach dość trudnej trasy, bo nie oszczędzała nas pogoda, było sporo deszczu i w Moskwie, i teraz tutaj już w Europie, ale jakoś zmęczeni, ale szczęśliwi. Ja zachęcam Państwa bardzo, żebyście rozmawiali z uczestnikami tego rajdu, z tymi, którzy pojechali po raz pierwszy, bo ich wrażenia są tutaj najważniejsze i najcenniejsze. Myślę, że zostaniemy, będziemy jednak w Olsztynie dłużej i będziemy mogli sobie później porozmawiać jeszcze w oficjalnych uroczystościach, w złożeniu wieńca. Będziemy mogli sobie porozmawiać, jak będą dziennikarze, tu jacyś jeszcze chcą się czegoś dowiedzieć, z radością odpowiem. Dziękuję bardzo.